Siemano ziomeczki, z tej strony Mr. Kokix i to jest pierwszy odcinek nowej serii z polecajki i to w tym odcinku będę polecał pierwszą osobę, a pierwszą osobą jest Zane Titanium Ninja. I tak, to jest fajny kanał, ponieważ ma fajne intro od kogoś. Jaki ze mnie ciul. Fajne ma poradniki, na przykład Lego Ninjago Tournament, na przykład fajne ma filmiki z wycinki z tego, z Lego Ninjago, no. Tak, dlatego chciałbym polecić mojego kolegę i co mam powiedzieć więcej? Już nic. Więc jedziemy z kolejnym kanałem. Zaraz wam go przedstawię. Tylko napiszę nazwę, czekajcie, jaką był. O, Wściekły Pies TV. Wściekły Pies PL znaczy się. Tu macie. To jest mój kolega z gry. Fajny nawet. Ma kanał, tylko tu mu trochę film nie wyszedł. A, to nieważne. Ważne, że chciał go nagrać. Chłopakowi się nie udało. O, sorry. On like mu dałem. Wali mnie to. Dobra. I chodzi dlatego, że jest moim kumplem i tyle. Tak, kolejnym był Arek Tomek i chyba to już z mojego kanału go znajdę tylko. Z tego filmiku, sorry. Tak, siemano ziomeczki, wiem, że nagrywałem. Arek Tomek, jak widzicie tu nazwę. Już wam pokazuję. I jak powiedzieć? Po prostu go polecam już. On nic nie ma fajnego w tym kanale właściwie, tylko ma jedno outro i co. Więc to tyle w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, nie zapomnij dać łapki w górę i suba. Więc na razie ziomeczki, cześć. A, i napiszcie więcej filmów w komentarzu. Więc na razie, cześć. Cześć.